Tak, pan Grzegorz Junke dzisiaj przyjmuje posługę akolitatu. Staje się akolitą, czyli będzie mógł być nadzwyczajnym przeparzem Komunii Świętej, będzie mógł udzielać Komunię Świętą w czasie mszy świętej, ale też poza mszą świętą i będzie mógł udzielać Komunii Świętej chorym, osobom chorym. I też będzie mógł w czasie mszy świętej puryfikować naczynia liturgiczne, będzie troszczył się o naczynia liturgiczne, będzie też troszczył się o posługę liturgiczną w parafii, może zaangażować się też w formację ministrantów, lektorów. I wszystko jest związane właśnie z Eucharystią, że dla takiej osoby też Eucharystia staje się szczytem, źródłem życia. Jest to kolejny krok w formacji do diakonatu. Wcześniej pan Grzegorz przyjął posługę lektoratu i w, w przyszłym roku, w kwietniu, będzie planow-, plan-, będą planowane święcenia diakonatu.